Hejka kochani, na Waszą prośbę zrobimy sobie serię o Plejadianach i ten odcinek będzie o ich wojnach i sojuszach, czyli z kim tam się kłócili w swojej historii, z kim mają układziki i tak dalej.
Lecimy wreszcie na ostro, nie po bajkach, tylko po grubej historii galaktycznych starć i sojuszy. Dzisiejszy odcinek: Wojny i sojusze. Plejadian, czyli dlaczego światło też potrafi napierdalać. Plejadianie, wojny i sojusze. 1. Z kim walczyli? Draco. Jedni z głównych antagonistów, imperium zorientowane na dominację, hierarchię i inżynierię genetyczną. Plejadianie mieli z nimi długą historię konfliktów, głównie o zasoby genetyczne, linie DNA, strefy wpływów w młodszych układach gwiezdnych, kontrolę nad nowymi rasami, na przykład ludźmi. Reptylianie dążyli do wykorzystania ludzi jako zasobów, ciało, emocje, energetyka, militarnego i mentalnego zniewolenia ras emocjonalnych, infiltracji przez systemy władzy i religię. Plejadianie im w tym przeszkadzali, ale nie frontalnie. To były raczej konflikty pośrednie. Bitwy na poziomie statków, implantów, sabotaży, wojny informacyjne, genetyczne, pola energetyczne. Szarakowie Reticuli. Technokratyczna, bezemocjonalna rasa, która straciła zdolność do samodzielnej reprodukcji. Weszli w układy z Draco, porwania ludzi w celach hybrydyzacji. Plejadianie byli jednym z nielicznych przeciwników tej agendy, ale nie mieli pełnej mocy, by ich powstrzymać, ale bo część ludzi sama wyraziła zgodę duszową na uczestnictwo dla zbierania doświadczeń. Orion, frakcje cienia. Orion to nie rasa, tylko kocioł ras i frakcji. Część z nich duchowa, część skrajnie militarna. Ci z pasma ciemnego Oriona mieli programy kontroli ras rozwijających się. Plejadianie wchodzili z nimi w długie, zimne wojny, szczególnie o pole Ziemi. 2. Z kim są w sojuszu? Federacja Galaktyczna Światła lub Federacja Planet to nie jest jedna organizacja. To zgrupowanie frakcji, ras i cywilizacji o wspólnych interesach. Plejadianie to ważna, ale nie dominująca frakcja. Ich rola: dostarczanie kodów DNA i wiedzy z zakresu harmonii, mediacja w konfliktach niskowibracyjnych, ochrona młodszych ras jak ludzkość do momentu ich samostanowienia. Syrianie, Syriusz B. Wysoko rozwinięta duchowo-technologiczna rasa wodna i lądowa. Współpracują z Plejadianami przy edukacji dusz, transferze wiedzy, utrzymywaniu równowagi w sektorze Ziemi. Między tymi rasami istnieje głęboka lojalność i pokrewieństwo duszowe. Często inkarnują razem w misjach wspomagających Ziemię. Andromedanie, rasa bardzo rozwinięta, często utrzymująca neutralność. Plejadianie mają z nimi czasową współpracę, szczególnie w zakresie ochrony planetarnych siatek, demontażu systemów technologicznej niewoli, np. sztucznej SI bez duszy.
Lirianie, rasa matka, nie sojusz, a raczej źródło. Lirianie to pierwsza znana humanoidalna rasa w naszej galaktyce. Z ich rozłamu wyewoluowali m.in. Plejadianie. 3. Styl wojny plejadańskiej, nie frontalne walki z laserami. Raczej zakłócanie kodów, tworzenie stref neutralnych, działania przez sny, aktywację, sabotaże systemów mentalnych. Ich ulubiona broń, fale harmoniczne, światło skrętne, geometria eteryczna, zakłócanie wzorców strachu. Ale uwaga, gdy muszą, potrafią zniszczyć. Są mistrzami precyzyjnej dezintegracji struktur, np. satelitów, stacji, portali ciemnych frakcji. 4. Kontrowersje i zdrady. Niektórzy twierdzą, że część Plejadian poszła na układy z Draco i infiltruje Federację. Frakcja Alcyone, główna gwiazda Plejad, bywa opisywana jako bardziej zimna, polityczna, nawet manipulacyjna. Działają w strukturach podobnych do Rady Wyższych Nadzorców, ale często są oderwani od realiów fizycznych ras. To właśnie ta frakcja jest podejrzewana o tworzenie fałszywego światła, duchowości, która odcina od ciała, emocji i sprawczości. Chcesz w kolejnym kroku wejść w temat ich technologii i statków? Poznać więcej o planecie Erra i życiu społecznym? Czy może chcesz od razu przelecieć po rzekomych misjach na Ziemi i kontaktach z ludźmi?